Dzień 20. Własna droga. Zeland zaczyna od słów. Twoje życie jest jak rzeka. Płynie tam, gdzie jest jej naturalne koryto. Jeśli próbujesz płynąć cudzym nurtem, męczysz się i toniesz. Każdy człowiek ma swoją unikalną linię życia. Wariant rzeczywistości, w którym jego dusza czuje się swobodnie i lekko. Problem w tym, że większość ludzi porzuca swój nurt, żeby zadowolić otoczenie lub dopasować się do wzorców społecznych. Czym jest własna droga? Zeland tłumaczy, że twoja droga to nie plan, lecz stan. Nie chodzi o to, co robisz, ale jak się z tym czujesz. Jeśli czujesz lekkość, radość, inspirację, jesteś na swojej drodze. Jeśli czujesz ciężar, przymus, napięcie, zbaczasz z niej. Dusza zawsze wie, którędy iść, umysł tylko przeszkadza, gdy próbuje nią kierować. Jak rozpoznać, że nie idziesz swoją drogą? Zeland wymienia kilka znaków. Ciągłe zmęczenie, brak energii. Poczucie bezsensu mimo osiągnięć. Zależność od opinii innych. Lęk przed zmianą. Uczucie, że to nie moje życie. Wtedy dusza wysyła sygnały, niewygodę, nudę, choroby, konflikty, by przypomnieć, że czas wrócić do siebie. Jak odnaleźć swój kierunek? Zeland proponuje proste, ale głębokie ćwiczenie. Uspokój umysł i zapytaj siebie, co sprawia, że czuję się żywy? Nie analizuj, nie oceniaj, poczuj pierwsze intuicyjne wrażenie. To właśnie wskazówka duszy. Dusza nie mówi słowami. Jej językiem są emocje, lekkość i radość. Twoja droga to nie cel do osiągnięcia, ale melodia, którą rozpoznajesz sercem. Dlaczego ludzie schodzą z własnej drogi? Bo umysł boi się niepewności. Zamiast słuchać duszy, wybiera to, co rozsądne, bezpieczne, powszechnie akceptowane. Ale wtedy życie traci smak. Staje się mechaniczne. Zeland mówi: umysł chce mieć rację, dusza chce być szczęśliwa. Kiedy pozwolisz duszy prowadzić, świat zaczyna się układać bez wysiłku. Zasada harmonii. Jeśli twoje pragnienia są w zgodzie z duszą, wszechświat natychmiast otwiera drzwi. Jeśli działasz wbrew sobie, drzwi pozostają zamknięte, choćbyś walił w nie z całych sił. Na swojej drodze wszystko idzie lekko, bo świat ci sprzyja. To nie magia, lecz rezonans energetyczny. Świat odpowiada twojej częstotliwości, tak jak zwierciadło odbija uśmiech. Ćwiczenie dnia. Przez cały dzień obserwuj swoje reakcje na ludzi, słowa. Jeśli coś powoduje napięcie, zapytaj: czy to naprawdę moje? Jeśli coś wywołuje lekkość i ciepło, powiedz sobie, to jest mój kierunek. Stopniowo ucz się wybierać tylko to, co współbrzmi z twoją duszą, nawet w drobnych sprawach. To buduje intuicyjny kompas, który z czasem staje się nieomylny. Efekt po praktyce dnia 20. Pojawia się jasność, dokąd zmierzasz.
Decyzje stają się proste i naturalne. Znikają konflikty wewnętrzne. Rzeczy zaczynają same układać się bez wysiłku. Zeland podkreśla, że życie zgodne z własną drogą jest najczystszą formą transerfingu. Bo wtedy świat sam niesie cię w odpowiednim kierunku, jak nurt rzeki niesie liść, który nie stawia oporu. Kluczowa myśl dnia 20. Nie szukaj drogi, idź tam, gdzie dusza się uśmiecha. To właśnie tam zaczyna się twoja prawdziwa rzeczywistość.